Od pewnego czasu w kraju dzieje się coś dziwnego. Ludzie wiedzą, że rząd coś przed nimi ukrywa. Zgłaszane są dziwne przypadki chorób w domu i zaginięć na policji. Bohaterem serii będzie John Townley, dziewiętnastoletni Amerykanin, który jeszcze chodzi do koledżu i dorabia sobie na śmieciarce. Jednak na razie ani on, ani inni ludzie nie wiedzą, że doszło do pierwszych zakażeń zombie. No i witam was widzowie w nowej serii. Właśnie mieliście przywitanie w całej serii, po prostu wytłumaczenie, o co w niej będzie chodziło. Strzelcie, słuchajcie, dwa tysiące łapek w górę, jeśli chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, bo mamy świetny pomysł na fabułę. Zresztą sami będziecie tą fabułę tworzyć, bo będę czytał wszystkie komentarze i najlepszy z nich będę brał pod uwagę, jeśli chodzi o fabułę. Zachęcam jeszcze osoby, które nie mają suba na kanale, żeby tego suba zostawiły.
Nie? No.
No i was zapraszam na pierwszy odcinek serii G T A
Człowiek musi wyspać. Żona ma
Widzę, widzę.
pięć Zombie. Jeszcze dzisiaj na college idę, chłopaki.
I my teraz w lewo chyba, nie? O, zielony jak szybko.
Już ostatnie, ostatnie dni u mnie.
A, czyli nas zostawiasz, żebyśmy się...
Nie no, gdzie ja muszę dorobić, bratu pomóc. To wiesz, jak to jest utrzymanie
O Jezu, jak
Zielony.
takiego domu.
szybko.
No, jakaś policja gdzieś jedzie, z tak poranku? O poranku policja? Nie wiem.
Chłopie, Amerykę, to wszystko jest możliwe. Ale gdzie my jedziemy?
No chyba śmieci wyrzucić, nie? Co to jest? Co to jest?
Tak,
O,
Co jest,
helikopter.
widzieliście to?
ty?
Widzieliście to, widzowie? Trzy helikoptery jakieś.
Robi.
Jak taki... Co jest, ty?
Co tu się dzieje?
Nisko leciały?
Czemu wojsko jest w Los Angeles?
Nie wiem, ćwiczenia jakieś pewnie.
Nie wiem, ale tak nisko leciało. No pewnie ta, bo to, to wiesz.
No.
Z samego rana?
Ćwiczenia. No, z- oni lecieli od strony lotniska do, wiesz, ćwiczenia jakieś, nie wiem, lotnictwa,
O.
No być może, ale chyba tak nisko nie można lecieć.
coś.
Może wojna się szykuje, ty.
A.
E, pewnie przez tą mgłę tak nisko.
Tutaj?
Zobaczymy, jak bomba pie.
No żeby jeszcze w coś uderzyć. Mądrze.
A my to robimy legalnie to śmieci, czy jak?
Niska widoczność jest.
Tak, tak wyrzucasz?
No właśnie mi
Czy
Dobra,
się wydaje, że nie.
cokolwiek w tym mieście jest legalnego?
nikt nie widzi.
Czekaj, to otwieram pokrywę.
No otwórz.
Och.
O, ile tego jest.
No i widzowie, nasza firma nie do końca działa legalnie, w sensie nasza firma, no my w niej pracujemy, po prostu wyrzucamy śmieci do wody, no niestety tak, tak nasze miasto wygląda.
O.
Ciekawe, czy kiedyś policja się skapnie, że to robimy.
Ale jeb.
Mają pewnie ważniejsze rzeczy na głowie.
No mam nadzieję.
A może tymi helikopterami to po nas lecieli?
Ty, patrzcie co znalazłem. Ty, patrzcie to. Ktoś to wyrzucił do śmieci. Torebkę taką.
Co to jest?
<laughs> Poga,
Co to
Co jest?
co za...
jest za torebka? Pokaż.
Ja nie wiem, ty, patrz.
Weź ją zachowaj, opchniemy ją.
A zobacz, co w niej jest.
Opchniemy ją jeszcze.
Nie wiem.
Najpierw zobacz, co jest w środku.
To ja ją schowam do środka. Co może być w środku?
Opchniemy ją, no dawaj.
Pewnie jakiś portfel.
No ty tak nie wchodź, bo sobie za bardzo nogi zamoczysz, nie chodź tak po środku.
Dobra, kurde, ale tu jest tych śmieci.
Potem będziesz śmierdział. Jedziesz z tyłu.
No już śmierdzi, wiesz?
I tak, kurwa, mamy taką robotę.
Dobra, ty, to będę miał napchnięcie.
No tam ktoś się topi?
Co, gdzie?
O kurwa, co jest?
A ćpun pewnie jakiś.
Ty co, jakiś, jakiś ćpun, ty.
Właśnie tak...
No tak idzie.
Widzowie, co to jest?
Ty, mordeczko.
Jakiś typ się topi?
Ale wstajemy.
How are you?
A jak on dziwnie chodzi w ogóle?
How are you? Hi, how are you?
Ty, bo on ma jakąś ranę na brzuchu, chłopaki. Czyli bo on może być naćpany, co jest
Chłopa chyba strzelili.
Jak, no ćpun, ty, to lepiej nie wiem,
z nim?
Co no jakiś ten.
czy... Lepiej się zwijać.
Jakąś imprezę
Taki.
Ty.
widzowie miał, że... Eee, dlaczego on do mnie idzie? Uważajcie, bo on może mieć jakąś strzykawkę.
Pobawmy się z nim.
No.
Panowie, pobawmy się z nim.
Ty, mordo, mordo, ty, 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 weź się uspokój.
O, halo.
Znam karate, ty.
Patrzcie, jak na niego idzie, co
Spokój.
E, zostaw.
jest z nim nie tak? Czemu się naćpał?
Eee.
Halo, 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 halo.
Ej, ej, nie, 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 nie podchodź do mnie.
Gościu jest...
Śmierdzisz.
Halo.
Gościu jest napruty, patrz to, pa jak
Ty też.
O, a nie tak blisko.
leci. Ha!
On zaraz się przewróci.
Uuu.
Mordo, mordo, ty.
A dlaczego on, dlaczego on nic nie mówi?
Gibamy się, gibamy się, ty.
Halo.
O, chodź, chodź, chodź.
Nie wiem, jakiś dziwny dźwięk.
Uuu.
O, jak leci.
Widzowie, nie wiem, czy to, co robimy, jest bezpieczne.
On najebany jest, no chłopie. Zobacz.
Ty, mordeczko.
Ej, co on mu robi?
Ty jest! Ty, ała, to jest, to jest, ja kurwa.
Co jest? Ej, co, co ci się stało? Wstawaj! Co ty zrobiłeś mu? Idź stąd! Kurde, ty żyjesz?
Kurwa, co jest?
Dawajcie, spierdzielamy, bo nam coś zrobi.
Pieprzam.
Dawaj, siadaj szybko.
Tutaj ja.
Co?
Ale co on ci zrobił? On ci wbił coś?
Ale ugryzł mnie pieprzeniec.
Czekaj, dzwonić na karetkę, żeby podjechali?
<laughs> Zadzwoń ty.
Dobra, już dzwonię.
O Jezu.
Co jest?
Ej, co tu jest?
Co jest?
Czemu takie
Co tu się dzieje? Jakaś policja SWAT na drogach?
Co jest jakiś?
O Jezu. Panowie.
Ziomek kurwa jakiś.
Ja pierdzielę.
helikoptery teraz SWAT? Ładnie.
No czekajcie, wezmę na głośno mówiący telefon, żeby mnie było słychać.
E, dzień dobry, tutaj operator ratunkowy e, Naila Harper.
Dzie, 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 dzień dobry, proszę pani, bo ja nie mam, nie mam czasu, bo mój y, kolega został ugryziony wie, przez jakiegoś, y, jakiegoś ćpuna i, i w szyję jakby go ugryzł. Co ja mam zrobić z nim? Bo uciekamy przed nim.
Co jest kurwa?
Ej, bo spadł! Co,
Co jest?
Co jest?
co jest z nim? Jeszcze się ta babka rozłączyła. Ej, co jest z nim?
Nie.
Ej, chłopaki, bo to chyba zombie.
What the fuck? Dobra, pier...
Spierdzielamy, jedziemy na firmę, szybko.
Spierdol. Idź, idź, idź.
Ej, strzelają tu! Strzelają jeszcze...
Gaz, gaz, gaz!
Chłopaki, na firmę lecimy teraz? O nie, oni mnie jeszcze nie słyszą, widzowie, chyba przez te strzały. To jesteśmy, widzowie, teraz na firmie śmieciarskiej, skąd śmieciarki po prostu, gdzie pracujemy. Y, dobra, idziemy szefowi powiedzieć, co się stało?
Ty zombie kurwa było?
Ja nie wiem, co to było.
Właśnie. Co się... Co jest kurwa?
Co jest, panowie?
Co jest? Ej, odsuń się od niego!
O, o, o!
Ja pierdzielę, widzowie, gryzie go!
Ty co są?
Widzowie, kostkę brukową znalazłem z tyłu, ja spróbuję go zabić.
Co my robimy? Co my kurwa
Ode
Ej, nie wiem,
robimy?
mnie!
uderzę go kostką.
Ściągnij go ode mnie!
O, już ściągam, a!
O!
Czekaj, bo on jeszcze żyje, on jeszcze żyje. W głowę, w głowę go muszę. O, giń! Dobra, chłopaki, szybko, gdzie lecimy, co robimy teraz?
Nie wiem, do śmieciarki chyba.
Pojedźmy. Chodźcie do komisariatu.
Ale gdzie jedziemy?
Komisariat, poinformuję im.
A po co? Po broń, po broń albo policji powiedzmy. Dobra, to wsiadajcie, szybko jedziemy. Widzowie, jaka panika już tutaj. Widzowie, bo oni mnie nawet nie słyszą tutaj w tej śmieciarce. Dobra, idziemy na komisariat. Myślę, że na komisariacie, wiecie, można broń, albo przynajmniej policji powiemy, co... Yy, nie wiem, nie wiem, widzowie. Patrzcie, ile tu już zombie, już normalnie zombiaki miasto chyba opanowały. Jakieś samochody, jeszcze ludzie tutaj widzę uciekają. Jest ogromna panika z tego, co widzę. Co? Wojsko? O kurde, oni się zatrzymują. Dawaj szybko, uciekajcie. Już widzowie, nie wiem, czy oni do nas będą strzelali. Oni chyba do zombiaków strzelają, ja myślałem, że do nas będą strzelali. Stój, stój, wiesz co, nie ma, nie ma, nie ma sensu tutaj na komisariat i słyszysz, co tam się dzieje, że się boję, że zaraz nas rozstrzelają.
No, no. No strzelali, strzelali.
Co robimy?
Nie wiem, proponuję uciec poza miasto, bo teraz to innej opcji nie ma. Co? Uważaj!
Dobra, tam może będzie mniej zombiaków. A! Ja pierdzielę! Wsiadajcie szybko, wsiadajcie szybko. Widzowie, ja muszę sam z tyłu jeździć teraz, no. Szybko, szybko, bo idzie tu, jedź!
Jedź!
Widzowie, mam nadzieję, że on nie jest taki głupi tutaj, ten, który z nami jedzie, żeby nie wjechał w te strzały, nie? Ale patrz, tu jakiś w ogóle wojskowy. I czemu on w ogóle tu już nikogo nie ma? Oni może się w środku przemienili. O nie, on jedzie tutaj w to, ja pierdzielę. Ej, do nas strzelają! Nie, nie do nas. Jezu, widzowie, widzowie, bo my jedziemy wolno, ej, szybciej, chłopaki! No nie, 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 ja pierdzielę. Czemu oni tak wolno jechali, widzowie? W głowę, w głowę, w głowę! O, dobra, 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 dawaj, szybko. Wyjeździcie szybciej, bo mnie zabiją, zaraz jedzą.
Dobra.
Szybciej, pospiesz go.
No co widzowie, zjeżdżamy tutaj? Mam nadzieję, że tu zombiaków nie będzie, wyjechaliśmy trochę z miasta. Co wy chcecie tu robić?
Panowie, potrzebujemy broni jakiejś, żeby się bronić, nie wiem.
Nie wiem,
Ja
O, patrzcie,
umrzemy, kurwa,
nigdy broni w ręku nie
samolot!
wszyscy.
trzymałem.
Patrzcie, wojskowy, F szesnaście.
My umrzemy wszyscy przecież.
Gdzie?
Widzicie? Tam,
Chciałem kurwa i
Gdzie?
poleciał.
A coś tam było!
leciał.
Już zniknęło w chmurach.
O.
Ja pierdzie... Ale chłopaki, wiecie, że jesteśmy w dupie, bo nie mamy jedzenia, nie mamy picia, nie mamy ubrań zwykłych, nie mamy broni, nie mamy...
No.
Nie mi to chuj, i tak będziemy u***ani.
Ty jak ty do...
Do domu? Jak ty do domu chcesz teraz?
Do domu, no.
Weź się za siebie, ile ty masz lat?
Potrzebujemy chociaż, nie wiem, jakąś siekierę albo nóż, nie wiem.
To ty kurwa ile?
Ja dziewiętnaście.
Patrz, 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 leci znowu. Widzisz?
Gdzie?
Tam, o, czekaj, gdzieś zniknął znowu.
A to jest wojna, a może spuści... Ale ja nie słyszałem żeby, żadnego ładunku, żeby było, że, że, żeby spuścili na nas tutaj ten.
A ty pojebało cię.
No bo mogły jakieś Chi- Chiny na nas coś rzucić, nie? Ja pierdzielę, ale nie, no nie było żadnego wybuchu.
Nie no, jakby rzucili, to byśmy już umarli, nie? <laughs> Chyba.
No, nie wiem.
Ale zobacz, że dopiero jak ugryźli tego, to co, mu się coś stało.
Nie pal, bo to niezdrowe.
Kurwa, muszę.
Co w tej sytuacji niech opanuje stres jakkolwiek. Nie, ale musimy coś chłopaki zrobić, bo jedzenia nie mamy, przecież my tak długo nie wytrzymamy.
Macie jakąś rodzinę albo coś?
Pojazd mamy do dupy, trzeba coś lepszego ogarnąć, co?
No kurwa, jak teraz podjeżdżałem po tą autostradę, to nie chciał ruszyć.
No i prawie mnie zombiak zjadł przez ciebie.
A to nie moja wina, to wina auta, kurwa, nie chciał ruszyć, takie gówno.
No to dawaj mu do dechy, w dwójkę gaz klikajcie.
Stary, to jest takie gówno.
Sam se klikaj w mat.
To powinno kurwa na złom pójść, nie wiem, kurwa, albo zastąpić to jakiś lepszy silnik, skrzynia biegów.
Jezu, jeszcze coś jedzie, chodźcie, schowamy się.
Gdzie kurwa? Gdzie?
Schowaj się, bo może nas zabiją.
Gdzie kurwa?
Ja pierdzielę, czemu, czemu to mnie spotkało? Myślałem, że to tylko w grach komputerowych takie coś jest.
Ja wiem.
Ej, a może rodzinę jakieś? Macie coś?
No ja mam starszego brata niedaleko, w sensie tak... A właśnie widzowie, bo wam nie mówiłem, że mamy starszego brata. A dobra, później wam opowiem. Y, mój brat mieszka tam, nie wiem, parę kilometrów dalej.
Dobra, a ty, Dylan?
Dylan, debilu, Dylan.
No właśnie.
No już wiem, że się stresujesz, ale...
English!
Nie wiem, kurwa, nie pamiętam.
Nie, nie masz brata, nie masz rodziny żadnej?
A masz dom jakiś, żeby, nie wiem, jakikolwiek stron.
Nie no, chyba sam mieszkam. Sam mieszkam.
A ty, Jordan, masz kogoś?
Nie, jak to kurwa pod kartonami śpię.
Chyba mogę z tobą, czy...
<laughs> Ja.
Chyba będziemy musieli tak spać, więc się nawet nie śmiejcie. Dobra, to jedziemy do brata.
Ja przyzwyczajony.
Wiesz co, to ja będę z przodu siedział, pokażę wam, gdzie on mieszka.
Dobra, to ty teraz, y, Dylan, wybierz to.
Dobra, widzowie, przynajmniej nie będę z tyłu siedział, to już dużo. Albo ja nawet prawka nie, a w sumie teraz na chyba prawo nie obowiązuje nas.
Ja mam, więc
Dobra, szybko, wsiadaj niech ktokolwiek. Powodzenia z tyłu.
już się jednak zepsuł.
Co, chyba w takiej sytuacji to jak mówiłem, prawo nie obowiązuje. A ty, ty, ty masz broń jakąś w domu? Bo ja, u mnie nikt nie, ja nigdy broni w ręku nie trzymałem.
Mordo, przecież ja śpię pod kartonem. E, o kurwa.
Nie wiem, nie, nie, nie przejeżdżaj go, bo silnik chce zepsuć. Czekaj, policja jakaś zwolni, zwolni, zwolni.
O.
Czekaj, chodź, podjedziemy, może nam pomogą. Czekaj, zatrzymaj się, zatrzymaj.
Ciało leżą.
Ej, proszę pana, proszę pan... O kurde. Chłopaki, chłopaki!
Ja się boję.
Ej, kto, kto, kto mu broń weźmie, bo broń ma. Kto mu broń weźmie z ręki?
Ja się boję, ja się boję.
Ja, ja też nie wezmę, nie ma, nie ma ciula.
Ja jestem za młody.
Dylan! A, Dylan, weźmiesz, wstawaj, debilu, wstawaj!
Ja się cykam.
Ale wstawaj, weźmiesz, wstawaj, bo cię zje!
Ja się cykam.
Kurwa, debilu, chodź.
Dylan, stój, Dylan, Dylan! Ty, ty, ty weźmiesz broń, czy nie?
Pierdol się.
Panowie, chuj z tą bronią, spieprzamy
Nie, ja się cykam.
Jezu, wystrzeliła mu broń!
stąd.
Dobra, szybko wsiadamy, uciekamy, bo jeszcze nas zabije niechcący.
Spieprzamy.
Ja pierdzielę!
Szybko, szybko.
Jedź, jedź, jedź! Bo nie wiem, jedź, jedź, bo podbiega!
Kurwa, no robię to.
Ja pierdzielę, jedź prosto, jedź prosto. Widzowie, nie wiem, czy widzicie, ale jesteśmy Boimy się po prostu wszystkiego, nasza postać i, i te inne. Nie wiem, jak my przetrwamy sobie. Jest, idziemy właśnie do naszego starszego brata, on może trochę, bo on jest trochę starszy ode mnie. Może on będzie coś, coś, coś wiedział, coś, nie wiem. W ogóle zobaczymy, czy on żyje, nie? To jest teraz najważniejsze. Potrzebujemy kogoś, kto nas ogarnie, widzowie, bo nie poradzimy sobie sami. Jeśli macie pomysły, co mamy robić, czy mamy jakoś coś zakładać, jakiś obóz, czy jakiś pojazd ukraść.
Który to dom? Który to dom?
Ten trzeci, ten trzeci, tam światło jest zapalone. To piszcie w komentarzach.
To chyba ten twój brat jest w domu.
Nie.
Jak to twoje, to jeszcze oszczędzę
No, ch- chyba jest, mi się wydaje.
Zostawiliście drzwi.
ogródek.
Co się stało? Co? Co krzyczysz?
Jak to twoje, to jeszcze oszczędzę ogródek.
Ja pierdzielę. Uważajcie, bo ja, ja oglądałem The Walking Dead i tam była taka sytuacja, że, że zomb zombiak w silnik jakby wleciał i auto było do dupy. Nie przejeżdżajcie zombiaków. Dobra, chodźcie, ale patrzcie, światło się pali.
Ja idę zobaczyć. Nie, telewizor się pali.
Zobacz, że telewizor się świeci.
Ale chłopaki, wiecie, że mój brat nigdy nie zostawia telewizora włączonego?
Nie wiem, się boję.
Nie wiem, może se żarcie robi teraz.
Weźmy, zamieszkajmy w tej śmieciarce.
No chłopie, apokalipsa i żarcie, ale w sumie się mógłby nam jakieś dobre kanapki zrobić. Przynajmniej nóż byśmy mieli.
A on umie gotować?
Zamieszkajmy w środku, zwane metal.
Ej, ci, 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 chodźcie tu, chodźcie, chodźcie, chodźcie tu. Tam jest jakiś zombiak, cicho musimy być, żeby nas nie znaleźli. Przecież tu i dużo osób mieszka. Patrzcie za siebie, czy nikogo nie ma. Ja mam jeszcze kostkę brukową, czekaj.
Ty masz kostkę, a ja mam go.
Tylko wtedy musisz chyba tak palce w oczy wsadzać, w sensie tak na filmie było.
Chłopaki, chłopaki.
Nie wiem, po głowie, kurwa.
Już nie mów, że się zesrałeś.
Tam, tam, tam za wami.
Ej, to twój brat? To twój brat?
Ja pier... Nie, to nie jest mój brat, nie znam go. Ale może z sąsiedztwa jakiś, czekaj.
To zajeb...
O, o nie trafiłem, odsuńcie się, odsuńcie się. Dobra, dobra, odsuń się, odsuń się. O, o, gin, o, o, gin, o, o.
Dobra, już, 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 już.
O, dobra, chłopaki, te, temu krew poleciała, chyba go zabiłem.
O!
Ciszej, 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 żeby...
Wezmę sobie kostkę z
Ciszej, ciszej. Jeszcze tu jeden i... A tego to też nie znam. Nie jest mój brat, co jest z moim bratem?
A ty, dobra, mów.
O, gin, co ty zrobiłeś mojemu bratu?
Zabij go!
O! Dobij go, dobij go. Mocniej, mocniej, mocniej. Kurde. O! O! Ej, dom jest...
Tam są drzwi otwarte. Otwarte.
Czekajcie, bo ja sikam.
O kurde.